Jak widać, ostro zawiało. W takiej sytuacji nie sprawdzają się rutynowe sposoby postępowania. Zawodzą czujniki, zawodzą te systemy, które w zwykłych warunkach doskonale się sprawdzają. Podobnie jest w medycynie. W takich warunkach, w których pojawia się jakiś dodatkowy element, musimy wyjść poza rutynę, musimy poszukać nowych, interdyscyplinarnych rozwiązań. Dlatego serdecznie zapraszam do udziału w konferencji Warszawskie Spotkania Interdyscyplinarne, która odbędzie się w dniach siódmego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego w hotelu Narwil w Serocku koło Warszawy. Ja będę mówił o, y, subiektywnych, psychologicznych aspektach leczenia, które są niezwykle ważne w praktyce lekarskiej, ale także, ponieważ pewnie ptaki już do maja do nas powrócą, planowa-, planuję przeprowadzić warsztat, y, z ornitologii terapeutycznej, y, dla uczestników tej znakomitej konferencji. Serdecznie zapraszam.